Cześć, z tej strony X K, dzisiaj recenzja słuchawek Genesis Argon sto dziesięć. Właśnie są z plastiku, właśnie te słuchawki. No, są kolor czarnego, co jeszcze właśnie ma takie dwie mięciutkie, bardzo wygodne poduszeczki. Tutaj pałąk jest regulowany. Mają mikrofon, o tu na lewej słuchawce. Czekajcie. O, tak jest. Słuchawki tak są maksymalnie z jednej strony i z drugiej strony regulowane. Słuch pałąk, znaczy się yy, pałąk, tutaj mamy logo Genesis, napis. Ten pałąk jest wykonany z materiału, tutaj od środka z jakiegoś, jakiejś pianki albo z poduszki, nie wiem. A to jest jakiś ekoskóry jakby tak materiału. Słuchawki są wygodne. Mamy tutaj e, przewód e, trzy i pół milimetra A U X. Właśnie są na A U X-a. Mamy drugi przewód czerwony od mikrofonu. Też mamy pilocik, w którym można regulować sobie głośność. No, o, ciszej, głośniej. Mam a, a kabel w oplocie dość y, fajnym takim. I co? Mamy też, pokażę wam tutaj taki mikrofon też regulowany. Czekajcie, bo o, można, mogę go tak zrobić z nim i mogę teraz go, wiecie, no, regulowany mikrofon. Teraz ten mikrofon jest elastyczny. I co? No, dość fajna jakość dźwięku i fajne takie, znaczy nie ma, są takie basy, ale są bardziej takie wyraziste, te niskie, niskie tony i średnie też są bardziej takie wyraziste. Jeśli chodzi o komfort, no po trzech godzinach słuchania muzyki, no nie męczą uszów i za bardzo się człowiek nie poci. Jak. Oczywiście te poduszeczki są wykonane z ekoskóry, bardzo miękkiej ekoskóry. No, dam za nie trzydzieści złotych, kupiłem je w R T V G D, no i jak za to cenę bardzo fajne słuchaweczki. Bardzo długo mi służą. Bardzo dobra jakość dźwięku i, i wykonania.
Też te słuchawki trochę się palcują, ale jak kaszę palcują. I ten plastik właśnie ma taką strukturę jakby takiej gumy. Żeby to była guma, ale to jest plastik, że dotykasz i e, czujesz, jakby to była guma, ale no pod palcem, ale to jest jednak plastik. Fajny design, tutaj mam białe logo Genesis, takie wielkie. I co? E, e, słuchawkami nie dostajemy żadnych wlepów, więc e, więc tak to wygląda. Zostawcie suba, łapkę w górę. E, Wbić na mój drugi kanał Instagram, Discord, link w opisie. E, I co? Do następnych recenzji. No i a jeszcze e, bicie na e, e, jeszcze na mojego, na moje stream na Twitchu, Wronis jeden, możecie mi dać e, mnie zaobserwować na Twitchu. Bardzo polecam. I też za niedługo będę miał kompa, znaczy nie wiem, czy będę miał, ale e, jak będę miał kompa, to będą tutaj na moim głównym kanale gamingowym. Też możecie tam wpaść i też e, możecie zostawić suba, dzwonek w ogóle. Będę, będą gry takie komputerowe, nie z telefonu gry. Jak było to, e, no jak było to dotychczas. Więc to było na tyle do, e, do następnych filmów i nor, nora. Nora.